Startujemy z nowym cyklem roboczo nazwanym Baseball i inne historie Highlights, gdzie będziemy się przyglądać temu, co aktualnie dzieje się na amerykańskich boiskach. A jest się czemu przyglądać, bo właśnie ruszył postseason Baseball i inne historie, zaczynamy. A zaczynamy meczem Minnesota Twins z Houston Astros.
And they are seventeen and eight when he starts, nineteen and sixteen when he doesn't.
Twinsi zgodnie z przewidywaniami o włos, ale jednak wygrali swoją grupę.
First time Kepler's batted third all season.
Astros rozczarowało.
Who bat cleanup today, struggling.
Zaliczyli dwadzieścia dziewięć zwycięstw i trzydzieści jeden porażek.
Brantley with the bat in his hand, consistent, but a two forty batting average is their worst since two thousand.
Mimo to awansowali do postseason, choć ich gracze znacząco spuścili z tonu i nie jest to na pewno drużyna sprzed roku czy dwóch lat. Po stronie Astros na górce miotacza zameldował się Zack Greinke, po stronie Twins Kenta Maeda.
Cruz hits this one hard to right field. Going back and looking up is Reddick.
W trzecim inningu po świetnym uderzeniu Nelsona Cruza na lewe zapole zapunktował Max Kepler i Twinsi prowadzili jeden do zera.
It goes off the bottom of the wall, bounces over his head. Kepler is being waved in. Here he comes.
W siódmym inningu Astros wyrównali. Przy dwóch zajętych bazach piłkę odbił George Springer i Josh Reddick zdobył punkt.
Hit hard, and that's through. And the Astros are gonna be able to tie this game up one two to Springer.
Dziewiątego inningu nie zapamięta dobrze Jorge Polanco. Przy dwóch zajętych bazach i dwóch autach popełnił on błąd przy rzucie na drugą bazę.
George, and that's at the shortstop.
Zamiast trzech autów mieliśmy trzech biegaczy na bazach.
The force out dropped, and the Twins.
I niestety dla Twins stało się najgorsze. Miotacz Sergio Romo oddał cztery złe narzuty, dzięki czemu Jose Altuve otrzymał bazę darmo, a Yuli Gurriel zbiegł na bazę domową.
And he walked him, and the run comes in, and the Astros on a bases loaded walk.
Astros Twins dwa do jednego. Jakby tego było mało, Michael Brantley odbił następną piłkę na środek zapola i dwóch biegaczy Astros zdobyło punkt.
Another breaking ball. Brantley delivers that one down in front of Buxton.
Twinsi nie podnieśli się po tym pechowym inningu i ostatecznie przegrali jeden do czterech.
Correa is gonna come in to score. And
Chicago White Sox i Oakland Athletics. Przewidywano, że drużyna White Sox będzie miała najlepszy start od lat i tę opinię ekipa z Chicago potwierdziła. Po drugiej stronie Oakland Athletics pojedynek miotaczy Lucasa Giolito i młodziutkiego Jesusa Luzardo.
that ball is hit in the air to deep left field. Backing up on that one now is Grossman. He'll turn and watch it.
Mecz home runów, tak to można w skrócie opisać.
It's gone.
Najpierw w drugim inningu Adam Engel, w trzecim Jose Abreu i przy okazji punktował Tim Anderson, który był na bazie.
Jose Abreu reaches the seats. Second home run of the game.
Ósmy inning i home run Yasmaniego Grandala i cztery do zera dla Chicago.
Grandal tries one to deep right field. That's the third White Sox home run of the game.
Oakland odpowiedzieli tylko w ósmym inningu wybiciem Ramona Laureano, gdzie punktował Mark Canha.
Run lead, but the A's building their best chance.
Trzeba podkreślić fantastyczną formę Lucasa Giolito, który bezlitośnie autował zawodników Oakland oraz Tima Andersona, który w czterech podejściach na pałkę odbił piłkę trzy razy.
Laureano on the ground is short. Anderson charged in. Got the out at second. That's the only out they'll get. Canha comes in to score, so the A's are on the board.
Chicago White Sox Oakland Athletics cztery do jednego. Młode wilki z Toronto, które pokazały, że potrafią ugryźć kontra najlepsza drużyna American League Tampa Bay Rays. Matt Shoemaker kontra Blake Snell. Trzy pierwsze inningi bez punktów, dopiero w czwartym inningu Tropicana Field doczekała się punktu Tampy.
Adames. Ball gets away.
Po dzikim narzucie relievera Toronto Robiego Raya i trochę nieumiejętnym blokowaniu Danego Jansena z trzeciej bazy zbiegł Randy Arozarena.
Arozarena coming, and he scores. And they run the bases well.
W siódmym inningu home runa wybił Manuel Margot i wspólnie z będącym na bazie Joeyem Wendlem zdobyli punkty.
They run. Wendle Bluff. Ball's hit well. Left field. Back goes Gurriel.
Toronto zapunktowało w ósmym inningu, gdzie z poświęceniem piłkę wybił Bo Bichette, a punkt zdobył Rowdy Tellez.
It is gone! Bichette to right field.
Świetny mecz rozegrał miotacz Tampy Blake Snell, który dziewięć razy zaliczył strikeout.
Margot there. Tellez doesn't have great speed. He's coming home, throws up the line, and he's gonna score.
Toronto mimo ambitnej walki i tego, że mieli o jedno odbicie więcej niż ekipa Rays, ostatecznie mecz przegrali. Blue Jays kontra Rays jeden do trzech.
Holding second.
New York Yankees kontra Cleveland Indians. Po Yankees można było się spodziewać o wiele więcej w sezonie regularnym. Walka do końca o drugie miejsce chluby nie przynosi, bo przecież mieli być drużyną, która zdominuje tę ligę.
Judge on the first pitch sends a ball well hit out to right center field.
Indians po takim sobie początku ostatecznie potwierdzili wysoką formę, a końcówka sezonu była naprawdę rewelacyjna, bo wygrali osiem z dziesięciu meczów.
On the run is DeShields, and it's gone.
Gerrit Cole kontra Shane Bieber.
Two nothing Yankees, four pitches into the ball game.
Po Cole spodziewano się o wiele więcej, jego E R A wyniosło dwa osiemdziesiąt cztery, co innego Shane Bieber.
E R A na poziomie jeden sześćdziesiąt trzy i pierwsze miejsce w lidze. Ten mecz jednak potoczył się inaczej.
Yankee strike.
Już w pierwszym inningu two-run home runa wybił Aaron Judge i Yankesi prowadzili dwa do zera.
Another fastball by Seager, flat, middle of the plate.
W trzecim inningu Luke Voit wybił dubla i punktował Aaron Hicks.
Next two two, and that's hit in the air out to deep left field.
Odpowiedział Jose Ramirez, który posłał piłkę na prawe zapole i punkt zdobył Delino DeShields.
Naylor giving chase, as is DeShields, and that one's gone. The second two-run homer of the night for New York, and they've extended their lead.
W czwartym inningu punktowali jeszcze Torres i Gardner dla Yankees, a dla Indians Josh Naylor, który wybił home runa.
It's seven two Yankees.
W piątym inningu two-run home runa wybił Gleyber Torres i Yankees prowadzili w tym momencie siedem do dwóch.
Down the middle, down where he can handle it.
Yankeesom ciągle było mało i po odbiciach Joe Ursheli, Gleybera Torresa i home runach Bretta Gardnera i Giancarlo Stantona wyszli na prowadzenie dwanaście do dwóch.
Wink and a blast. For the Yankees. Uh-oh, that could be the start of something. The big fella gets a hold of one, and that's a solo homer here in the ninth.
Indianie odpowiedzieli tylko odbiciem Tylera Naquina i punkt zdobył Josh Naylor. W tym spotkaniu były dwie gwiazdy.
Hey.
Gleyber Torres, który wszystkie swoje podejścia na pałkę zakończył odbiciem, zdobył trzy runy i trzy R B I i w końcu Gerrit Cole, który zanotował aż trzynaście strikeoutów.
Ball strike three. That's thirteen for Gerrit Cole tonight.
Warto wspomnieć, że po stronie Indians Josh Naylor również wszystkie swoje podejścia zakończył odbiciem.
Good swing first the fastball, then the curveball. Stays right on plane.
Ostateczny wynik dwanaście do trzech dla Yankees.
Found the base runner.
Dodgers kontra Brewers, najlepsza drużyna regular season kontra skazywana na porażkę drużyna Milwaukee. Miotaczem Dodgersów był Walker Buehler, a Brewers Brent Suter. I dla tego ostatniego nie był to dobry mecz. Przy wszystkich bazach zajętych dwa razy oddał bazy darmo i punktowali Mookie Betts i Corey Seager.
You're almost sitting here feeling bad for Brent Suter.
Po pierwszym inningu Dodgers prowadzili dwa do zera. Drugi inning to świetne wybicie Mookiego Bettsa i trzeci punkt zdobył Chris Taylor.
That a boy. Come on. Let's go, Taylor rounds third.
Brewers odpowiedzieli home runem Orlando Arcii w czwartym inningu, ale to było wszystko, co tego dnia mogli zaprezentować gracze z Milwaukee.
He's gonna score even. Arcia. That ball is ripped to left field. He thinks he may have got it.
W siódmym inningu home runa zdobył Corey Seager i Los Angeles Dodgers pokonali Milwaukee Brewers cztery do jednego.
And he did. A two-run shot for Orlando Arcia.
Saint Louis Cardinals i San Diego Padres, Kwang Hyun Kim kontra Chris Paddack. Świetny sezon Padres i zapowiada nam się naprawdę dobry mecz. I taki rzeczywiście był, tylko że nie zaczęło się po myśli Padres.
Considering the fact the Pars haven't had a pitch to him. They pitched him here, and he drives it deep to left field, and it is gone.
W pierwszym inningu Paul Goldschmidt wybił two-run home runa i wyprowadził Cardinals na prowadzenie dwa do zera. Później wybicie weterana Yadiera Moliny i punktował Dylan Carlson.
Eight playoff games for Molina, and he jumps on the first pitch, and they may not know what's coming.
Matt Carpenter wybił flya z poświęceniem i Molina również zdobył punkt. W podobny sposób jak Carpenter wybijali piłkę gracze Padres.
Carlson's around third. He'll score.
Najpierw Eric Hosmer, dzięki któremu punkt zdobył Fernando Tatis junior, a później Austin Nola, gdzie punktował Jake Cronenworth.
High fly ball. Big ballpark.
W trzecim inningu po wybiciach Paula DeJonga i Matta Carpentera Cardinals prowadzili sześć do dwóch.
It's Harrison Bader in center, and tagging is Tatis.
Odpowiedział Tommy Pham, a punktował ponownie Fernando Tatis junior Gracze Padres jeszcze starali się dogonić Cardinals, punkt zdobył Tommy Pham, ale to było wszystko, na co było stać zespół z San Diego.
Padres are on the board. Get a lower seed the next round, so be it. Fowler pulls that one through the left side.
Cardinals zdobyli jeszcze punkt w dziewiątym inningu i ostatecznie wygrali San Diego siedem do czterech.
DeJong's gonna come around third, and he will score just
Miami Marlins kontra Chicago Cubs. To, że zawodnicy Cubs będą mocni, to raczej każdy wiedział, nie można tego było jednak powiedzieć o drużynie z Miami. W każdym razie Cubsi byli zdecydowanym faworytem.
Happ gets into one left field.
Na górce miotacza po stronie Chicago stanął Kyle Hendricks, po stronie Miami Sandy Alcantara.
Dickerson back at the wall. Out of here.
Worek z punktami rozwiązał się dopiero w piątym inningu Ian Happ wybił home runa i wyprowadził drużynę z Chicago na prowadzenie.
Happ the other way. And on a solo homer to left, the Cubs jump out one nothing.
Wszystko szło zgodnie z planem, ale tylko do siódmego inningu.
In the air, that's pretty well struck.
Three run home runa wybił Corey Dickerson, a dodatkowo punktowali Miguel Rojas i Chad Wallach.
Hamilton can't get it, and it's gone.
Zaraz po tym two-run home runa wybił Jesus Aguilar.
In the air, right field, well struck.
Niespodzianka stała się faktem. Miami Marlins kontra Chicago Cubs pięć do jednego.
Going back is Heyward. Gone!
Atlanta Braves kontra Cincinnati Reds. Max Fried kontra Trevor Bauer. To był pojedynek miotaczy. Po dziewięciu inningach wynik zero zero.
Given the fact that Nick is such a good hitter, caught looking that time.
To, co wyprawiał zwłaszcza Trevor Bauer, przechodziło ludzkie pojęcie. Rozegrał prawie osiem inningów, pozwolił na wybicie tylko dwóch hitów, nie oddał żadnej bazy darmo i zanotował dwanaście strikeoutów.
Here's your breaking ball. Got him on it. How'd you know that? <laughs> No, seriously.
Reds byli blisko zdobycia punktu, ale przy obstawionych pełnych bazach kończyło się to trzecim autem.
<laughs> Is that just a straight guess? No.
Upragnione zwycięstwo dał Atlancie zawodnik, który chyba zmierza ku tytułowi M V P, czyli Freddie Freeman.
<laughs> Swing. And the Braves have won it.
Wybił hita w trzynastym inningu i zwycięstwo Braves stało się faktem.
Who else but Freddie Freeman, the deliverer?
Cincinnati Reds Atlanta Braves zero do jednego.
Yankees i Indians, mecz drugi.
Undoubtedly the Indians' team M V P.
Yankees o jeden mecz od awansu. Na górce Nowojorczyków Masahiro Tanaka, po stronie Indians Carlos Carrasco.
oh two to Ramirez is into the other corner.
Zaczęło się po myśli Cleveland.
Hernandez comes around to score.
Punktowali Cesar Hernandez, Jose Ramirez, Franmil Reyes i Josh Naylor.
Jose Ramirez has driven in the game's first run.
Po pierwszym inningu cztery do zera dla Cleveland. Od czego Yankesi mają jednak Stantona.
Back-to-back doubles in the Indians locating so far tonight.
Home run w drugim inningu i Yankesi mieli kontaktowy punkt.
Full count pitch to Urshela.
W czwartym inningu Gio Urshela wybił Grand Slama i Yankees wyszli na prowadzenie pięć do czterech.
A swing and a drive to left field. Gio Urshela's hit a grand slam!
W kolejnym inningu punktował również Aaron Hicks.
Nine years in the Indian system, never really had the opportunity to shine in his brief stay with the major leagues.
W piątym inningu Indians wyrównali mecz sześć do sześciu, ale zaraz Gary Sanchez wybił two-run home runa. Siódmy inning i Jordan Luplow zdobył dubla, wynik wynosił osiem osiem.
The go-ahead run.
W ósmym inningu Indians wyszli na prowadzenie i byli o krok od zwycięstwa, ale wybicie Gary'ego Sancheza i D J'a LeMahieu spowodowały, że ostatecznie to Yankees wygrali mecz.
Breaking ball hit in the air out to straightaway center field. That's trouble. And it's off Dan LeMahieu. A bouncer back up the middle and through!
dziesięć do dziewięciu, drugie zwycięstwo Nowojorczyków, Yankees przechodzą dalej, a Indians żegnają się z postseason.
To left.
Toronto Blue Jays i Tampa Bay Rays, ostatnia szansa Kanadyjczyków na pozostanie w grze.
Gurriel back. He's run into one.
Na górce drużyny z Toronto Hyun-Jin Ryu, po stronie Tampy Tyler Glasnow.
Gone! Two-run shot.
Ten mecz nie zaczął się dobrze dla Blue Jays. Najpierw punktował Randy Arozarena po wybiciu Manuela Margota, później two-run home runem popisał się Mike Zunino, a chwilę później Grand Slama wybił Hunter Renfroe.
Drives it left field. In the corner.
Po drugim inningu siedem zero dla Tampy i ciężko było być optymistą w drużynie Toronto.
Gurriel, gone! Grand slam!
W trzecim inningu home runa wybił Danny Jansen, dzięki czemu Blue Jays zdobyli kontaktowy punkt, ale chwilę później ładnym odbiciem popisał się Randy Arozarena.
And Tampa. That one is driven left field.
W piątym inningu ponownie home runa wybił Danny Jansen, ale do końca meczu nic już się nie zmieniło.
That's way, way out of here. My goodness. That's off one of the O-rings.
Tampa wygrywa z Toronto osiem do dwóch i zdobywa awans. Toronto żegna się z tegorocznym postseason.
Olson hits a hard ground ball, and he kicks up and away from Madrigal into right field.
Chicago White Sox kontra Oakland Athletics. Dallas Keuchel kontra Chris Bassitt. W pierwszym inningu błąd drugobazowego White Sox Nicka Madrigala i dzięki temu Oakland zdobywają dwa punkty.
La Stella is in, and right behind him, Laureano. He come back to the plate.
W drugim inningu Marcus Semien wybija two-run home runa, a w czwartym home runa wybija Chris Davis.
Semien drills one to center. Robert back, looking up. It is gone.
Oakland obejmują prowadzenie pięć do zera.
Marcus Semien to straightaway center.
Pod koniec meczu przebudziła się drużyna z Chicago.
Hendricks.
Yasmani Grandal wybił two-run home runa, a w dziewiątym inningu po oddanej bazie darmo punkt zdobył Nick Madrigal.
Ball to right field. Well hit. Piscotty back, looking up, and it is gone for the second straight game.
Mecz zakończył się wynikiem pięć do trzech dla Oakland i będzie potrzebny trzeci mecz, aby dowiedzieć się, która drużyna awansuje dalej.
Yasmani Grandal pitch. Kyle Tucker, fourth inning, zero zero, two men on.
Houston Astros kontra Minnesota Twins. Jose Urquidy kontra Jose Berrios.
And he got jammed, but this one is a seeing eye single.
W czwartym inningu Kyle Tucker wybił singla, dzięki czemu Michael Brantley zdobył punkt dla Astros.
It's gonna get. And he boomsticked one into left, and that one's over the head of Kyle Tucker, and it goes over his.
Twins wyrównali w piątym inningu po wybiciu Nelsona Cruza, punktował Marwin Gonzalez. W siódmym inningu home runa wybił Carlos Correa, a w dziewiątym inningu niemalże bliźniacza sytuacja z czwartej zmiany.
Effectiveness of inducing that soft contact. Correa hits this one far. Kepler looks up, and just as we talked about no power, Alex Correa hits a home run.
Wybicie Kyle'a Tuckera i zdobycie punktu przez Michaela Brantleya. Astros wygrywają z Twins trzy do jednego i to oni przechodzą do dalszej rywalizacji. Pewne póki co są trzy drużyny: Tampa Bay Rays, która zmierzy się z New York Yankees, i drużyna Houston Astros. Na resztę rozstrzygnięć musimy jeszcze poczekać. Baseball i inne historie. Do usłyszenia.